U siebie 20-19, raz Sabina Włodek po raz kolejny.
Fantastyczna akcja Anki Ejsmont.
Przepiękna akcja. Dagmara Kowalska była na czystej pozycji.
Grałyśmy sobie w lidze międzywojewódzkiej, potem w drugiej, miałyśmy o krok szansę awansować do ekstraklasy, wtedy do pierwszej ligi. Niestety się nie udało.
Zespół ten MKS-u Lublin po prostu w tym momencie nie miał pieniędzy w ogóle na zgłoszenie się do ligi, do sezonu. W związku z tym, kiedy dowiedziałem się, że jest to zespół zdolny, który się ciągle gdzieś tam w tej czołówce drugiej ligi pojawiał i miał szansę awansu do pierwszej ligi, no postanowiłem przede wszystkim temu zespołowi nie pozwolić upaść, a raczej pomóc i wejść wreszcie do pierwszej ligi, no i grać o najwyższe lokaty.
Wyjechałam na studia do Wrocławia i w trakcie ostatniego roku zostałam zaproszona tutaj do wzmocnienia zespołu. No dla mnie to była degradacja, ale dzisiaj, z dzisiejszej perspektywy absolutnie tego nie żałuję, bo z pierwszoligowego zespołu trafiłam na jeden sezon do drugiej ligi, ale awansowałyśmy tutaj do ekstraklasy.
Po powrocie z Norwegii jeszcze Rok czasu właśnie grałam tutaj w Lublinie. Ostatni rok kariery, szkoda, że nie udało się już wtedy zdobyć medalu, ale i tak było naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. Wtedy się ten zespół budował i zapowiadało się, że będą takie sukcesy na miarę europejską.
I właściwie od tamtej pory, od 90 sezon 92-93, MKS, Montex, SPR i jeszcze inne nazwy klubu są właściwie cały czas w czołówce.
Ja byłam w Kraśniku, także miasto położone blisko Lublina. Tam się rozpadła drużyna, tutaj trener Czubala z trenerem Grunszokiem widzieli mnie w składzie lubelskiego, wtedy jeszcze MKS-u. I po miesiącu doszedł sponsor, pan Tadeusz Szczęciwik z Montexem. No i tak się zaczęła moja przygoda z Montexem.
Przede wszystkim bardzo chciałem, żeby jakiś lubelski zespół pokazał to, że w Lublinie też może być mistrz Polski, że jakiś zespół lubelski też może zdobyć Mistrzostwo Polski.
Zadzwonił do mnie prezes Szczęciwik z zapytaniem, czy nie zechciałabym wspomóc drużynie. Ponieważ byłam jeszcze po kontuzji i czekała mnie jeszcze półroczna rehabilitacja i nie wiadomo było, czy jeszcze zagram. Prezes powiedział, że zaryzykuje i ściągnął mnie do Lublina, dlatego z tego skorzystałam, że ktoś mimo takiej kontuzji jeszcze chce na mnie postawić i dziś wiem, że dobrze zrobiłam i nie żałuję tej decyzji.
W roku 95 po pierwszym mistrzostwie, które zdobył Montex, dostałam propozycję gry w tym zespole. Długo się nie wahałam, przyjechałam do Lublina.
Wielkim sukcesem dla nas było ściągnięcie Ani Ejsmont. Ania Ejsmont dała naszemu zespołowi naprawdę dużo.
O Jezu, to już było tak dawno temu. Przyjechałam bodajże 17 lat temu i zostałam 3 lata.
Pozostałe zawodniczki starały się jej dorównać. Ona była w tym momencie naprawdę najlepszą polską zawodniczką. Starały się jej dorównać i w tym samym po prostu poziom całego zespołu poszedł w górę.
Zebrali się ludzie, którzy chcieli coś stworzyć i to rzeczywiście im wyszło. Przecież tutaj grały takie zawodniczki jak Anna Ejsmont, Natalia Martynenko, Wioleta Luberecka, Iwona Nabożna, no to były ikony, tak, wtedy. I to przyciągało, no i potem wszyscy tu chcieli grać, tak, no to same najlepsze zawodniczki.
Ten kolektyw myślę, że zebrał trener Drużkowski, który przyszedł z jakąś wizją po pracy w Norwegii i stworzył z tego naprawdę zespół, który przez lata zmieniały się zawodniczki, ale ta myśl szkoleniowa tego zespołu była dalej, a przede wszystkim była wielka charyzma tego zespołu.
To był taki zespół gwiazd, zespół bardzo dobrych zawodniczek, ale skupionych z całej Polski i nie tylko Polski. My oprócz tego, że byłyśmy każda jakąś tam małą gwiazdką, potrafiłyśmy stworzyć jakąś taką atmosferę, nie wiem, koleżeństwa i dla nas priorytetem zawsze był sport i wynik sportowy.
Przede wszystkim zgranie, taka jedność w drużynie. My potrafiłyśmy naprawdę grać wszystkie za jedną, jedna za wszystkie. Byliśmy zespołem z wielkim charakterem i z wielkim serduchem do walki. Począwszy od tej pierwszej, łącznie z 16 na ławce, także nie było wyjątków. I myślę, że ten taki kolektyw, który panował w drużynie, atmosfera, że to bardzo często napędzało nam sukces.
Przede wszystkim znalazł się ktoś, kto zajął się sponsoringiem i chciał stworzyć dobrą drużynę. Znalazł się kolejny szaleniec, trener, który chciał z tego zrobić drużynę.
6 minut do zakończenia spotkania, 23-19 prowadzenie Montexu. A Monika Marzec po wrzutce Sabiny Włodek zdobywa 24. bramkę dla zespołu lubelskiego.
Wiadomo, że zgranie daje największy sukces. Po iluś lat, początki były ciężkie, po iluś latach, po 5 latach okazało się, że kto by tu nie przyjechał, potrafiłyśmy z nim grać i wygrywać.
Różnie było, czasami było gorzej, czasami było lepiej, ale kibice zawsze byli z nami, także myślę, że to wszystko się składało na właśnie fenomen, jakim był Montex, Bystrzyca, ASPR.
Była to prawdziwa ekipa po prostu, prawdziwa ekipa i rodzina.
Myśmy wierzyły w to, że możemy wygrać. Nie było, że do meczu podchodzimy, czy my wygramy, tylko było, że my wygramy. Nasza pewność dawała nam to, że odnosiłyśmy sukcesy.
Dla mnie było chyba najpiękniejszym uczuciem zdobycie pierwszego Mistrzostwa Polski, ale najfajniejsze było oczywiście awans z drugiej ligi do pierwszej i pierwszy sezon był taki nieudany, bo czwarte miejsce niefortunnie, ale w następnym sezonie się już udało i właściwie od tamtej pory hegemonia.
Takim pod względem sportowym, takim najcenniejszym wspomnieniem to jest zdobycie Pucharu EHF, mimo wszystko.
Montex Lublin wygrał z mistrzyniami Chorwacji Podravką Koprivnica 28-21.
To jest 10 wspaniałych lat, 10 lat obfitych w sukcesy, myślę, że najpiękniejsze. Oczywiście zdobycie pierwszego mistrzostwa było dniem bardzo pamiętnym, no i nie da się ukryć, że Puchar EHF-u też niczego nie zastąpi.
Przyjaźnie, które trwają do dnia dzisiejszego, znajomi. Wiadomo, że ten kontakt przez lata nie jest taki, jak był wcześniej, ale jest mi bardzo miło przyjechać tutaj po 14 latach, wiedząc, że mam koleżanki, mogę na nie liczyć, możemy powspominać wspaniałe czasy, które spędzałyśmy. I naprawdę bardzo fajne i bardzo miłe uczucie.
Dla mnie było szczególne, jak weszłam do tego zespołu, jak zaczęłam grać w pierwszym składzie, no a potem takim największy nasz sukces, zdobycie Pucharu EHF i oczywiście gra w europejskich pucharach.
4, 3, 2, 1 sekunda, proszę Państwa, i kończą się zawody finałowe Pucharu Polski w piłce ręcznej. Kibice wylegają tutaj, żeby wyściskać swoje dziewczyny.
Ja przyszłam z drużyny, gdzie nie miałyśmy większych sukcesów, także dla mnie każde kolejne mistrzostwo, każdy Puchar Polski, łącznie z Pucharem Europy, bardzo mi utkwił w głowie. Ja naprawdę bardzo dużo pamiętam szczegółów, detali z pobytu trzyletniego tutaj. Także ja, że tak powiem, no nie zachwycona, ale naprawdę z podziwem patrzyłam na przykład na sprawy organizacyjne w tym klubie.
Dziś Wioletta Lubecka jeszcze chyba odpoczywa po ciężkiej karierze, a przede wszystkim zajmuje się wychowaniem moich dzieci i jak na razie jeżdżę na nartach.
Pracuję w szkole, zajmuję się, mam również grupę młodzieżową w Roksie Lublin, dziewczynki piąta, szósta klasa podstawówki. Daje mi to dużo radości i w ten sposób się teraz realizuję.
Po wyjeździe z Lublina byłam przez 12 lat w Hiszpanii, od 2,5 roku jestem w Niemczech, pracuję w Volkswagenie.
Ja mieszkam w Hiszpanii 10 już lat i jestem terapeutą spa, masuję.
Jestem nauczycielem WF-u w szkole, koło Gdańska w Kolbudach.
Dzisiaj pomagam pani Bożenie Karkot w drużynie Zagłębia Lubin. Skończyłam karierę 4 lata temu, także dość łagodnie przeszłam do takiego, że tak powiem, nieczynnego uprawiania sportu.
Monika Marzec dzisiaj pracuje w gimnazjum numer 10 w Lublinie. Szkoli młode dziewczynki. A zobaczymy, co przyniesie jutro.
W chwili obecnej pracuję oczywiście w szkole jako nauczyciel wychowania fizycznego, jednocześnie jako asystentka trenera Rasmussena w reprezentacji Polski kobiet seniorek. Miejmy nadzieję, że tutaj z lubelską piłką ręczną zwiąże się również.
Od przyszłego sezonu MKS Lublin wracamy do źródeł, można powiedzieć.
No, wracamy, jest to taki ukłon po tych 20 latach do tych wszystkich, którzy tworzyli piłkę ręczną w Lublinie, którzy dawali kibicom, wszystkim nam wiele radości. I też dlatego, żebyśmy mogli przypomnieć sobie te dobre czasy i żeby nasz zespół mógł powrócić do tych najlepszych chwil. I myślę, że to będzie taki mały, ale prezent dla naszych kibiców na rozpoczęcie tej naszej drogi do najlepszych osiągnięć nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Wtedy mieliśmy fantastyczny zespół, wiele reprezentantek Polski. Dzisiaj też w naszym zespole gra wiele kadrowiczek. Mam nadzieję, że powoli, małymi krokami uda się wejść, powrócić na salony.